Wow, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? To wygląda jak jakiś tor przeszkód? Spróbuj przejść tor przeszkód. Ale kto to zrobił? Wow, jest dobra. Widzę się, że robi się fajny odcinek. Zostawcie lajka i suba i będziemy właśnie przechodzić ten tor przeszkód dzisiaj. Mam nadzieję, że nam się uda. Więc zaczynamy. A to będzie trudne. Nie będzie łatwe. No nie, dobra widzowie, to nam zajmie troszeczkę. Nie. To będzie ciężkie, to będzie ciężkie, powiem. Nie będzie to łatwe. O kurczę, wymyślił nam. O, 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 o. Jest takie trudne. Patrzcie, widzowie, udaje nam się. Jest! Widzowie. Widzowie. Udało nam się, widzowie, jest! Udało nam się. Takie teraz spadamy. Co to jest? Może mamy spawn pointy postawiać, nie wiem. Postawmy. Mm, dobra. No, dobra. No tutaj będziemy się odradzać, więc to dobrze. Okej. Na razie się szykuję. No. O nie! Ej, jak ja teraz niby mam zginąć? Poczekajcie, muszę iść zginąć jakoś. Chyba tego twórca nie przemyślał. Może zmienimy na noc i po prostu potwory nas będą ten... Noc. Yy, po prostu potwory nas będą zabijać, bo... Gdzie są te potwory? Widzowie, mam mały problem. O, zombie, zombie, zombie. Chodźcie, chodźcie tutaj, zombiaki. Dobra, jest. E, ja tam na górze miałem być. Ej, to jest jakieś oszustwo. Mo- moim zdaniem to Herobrine to zrobił. On chciał oszukać nas. Dobra, może zmienimy na Creative'a i po prostu tam podlecimy. Dlatego, że no, no przecież przeszliśmy i tam miał być spawn point. Czy to ten. Może wodę, wodę weźmiemy, wodę, właśnie tak. Tak, może wodę po prostu będziemy rozlewać, więc weźmiemy kilka tej wody. Dobra, tyle, tyle wystarczy, bo tam, gdzie będzie ten spawn point, to tam będziemy wylewać wodę. Dobra, ja już nie zmieniam, bo to oszustwo to jest. Dobra, roz, rozlewamy wodę i nie gadaj. Co? Co?
I patrzcie. Mogę tutaj normalnie przechodzić. Dobra. Następny spawn point. Okej. Rozlewamy. Jak, jakim cudem to się tak trzyma? Okej. Następny spawn point. Dobra. E, co to jest? Co to jest? E, co jest? Dobra. <gasps> Poczekajcie. O, ja przeskoczyłem przez niewidzialne te. Dobra, nie rozlewałem tutaj. Jezu, tutaj coraz trudniej. Trudniejsze jest. Dobra, może tutaj nie rozlewam. Creeper. Co? Co? Co ten creeper robi? O. No, to creeperze to twoja wina. E, co? Y, dobra, idziemy <laughs> do spawn pointa. Spa, spa, spawn pointa. Nie wiem jak, nie wiem jak to się mówi. Napiszcie w komentarzu, jak się mówi. Bo nie wiem. Sp spawn point. No tak. Dobra. Hop. Spinamy się. Dobra. Idziemy. Hop. No. Gdzie jestem? Dobra, dobrze, że daję ustawiłem ten spawn point. <gasps> Wow. To było bardzo nieprzyjemne uczucie. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, to to nam troszeczkę zajmie. Poczekajcie, może tutaj ustawimy. Poczekajcie. Musimy się wrócić. Może tutaj po prostu ustawię. Nie, nie teleportuj, tylko. O właśnie. Moim zdaniem to Herobrine coś tutaj robił. Hop. Okej, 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 okej. Okej, teraz o co tutaj chodzi? Wszystko. No. Co? Jak ja tutaj niby mam przejść? Nie, nie da się przejść, nie da się. To jest scam. No. Tutaj coś jest źle, tu jest kompletnie coś źle. Ja nie... No, no chyba nie. Tutaj jest kompletnie coś źle. Czemu ja nie mogę tam przeskoczyć?
Y, poczekaj, czy co? A, to jest to. Hup. No. Dobra, przy ostatnim nam coś nie, nie udało się. Czemu nam to nie wychodzi? To jest jakiś scam. Poczekajcie, może w drugą stronę. No, spróbujemy. O, <laughs> widzowie. No, dwa lata zajmie. Dobra, może to wiaderko wezmę na wszelki wypadek. Bo dobra, moim zdaniem teraz nam się to uda. Teraz to będzie to, kiedy nam się to uda. Więc dlatego ryzykuję i biorę wodę. Nie, normalnie ryzyk fizyk. <gasps> Uff, dobra. Hop. Uwaga. Jest. Może da się tak? Czyli możemy iść ciągle do przodu. O, i widzicie? Tutaj teraz już nie możemy. Teraz tutaj. O, widzicie? Widzicie? Troszeczkę oszukamy to. Dobra, teraz tutaj. No dobra, trzeba troszeczkę oszukać, no. Jak to ja mam? No dobra. Dobra, jest. Jesteśmy, jesteśmy. No dobra, oszukaliśmy, no bo to taki kawał przejść, dobra. Też nie mogę spawn pointu postawić jakiś scam. To, o dobra. Wyobraźcie sobie, że to mi się nie udaje takie. Poczekajcie, co? Czy wy widzicie te tory? Jak one się trzymają? Okej. Już jest koniec. Już dochodzimy na samą końcówkę. Dobra. I hop. Brawo, jutro jesteś na youtuberowic- youtuberowicach. Dopiero jutro. Dobra, może jeszcze, skoro jeszcze mamy czas, no to może tak wrócimy na przykład. Tyle, że teraz już bez wody. Już. Dobra, ciekawe, czy nam się to uda. Jestem mega ciekaw. Dobra, idziemy. Może... O! I to jest pomysł. Po prostu tak idziemy. O, o, o. <gasps> No, <laughs> coś nam nie pykło. Gdzie jest? Gdzie jestem? Gdzie? Mm, okej. O nie, teraz to wracanie. Au. No tutaj był spawn point, więc chyba możemy tędy pójść. Chyba to nie zaszkodzi. Hop, hop, hop. Tutaj przechodzimy. O, o, a tutaj. O. Teraz tylko zejść. Uuu. Dobra, no, jeżeli my tutaj zginiemy, to to będzie... Dobra, dobra, dobra i jest. Udało nam się, ale czy my nie mamy być tutaj, bo co jeżeli Herobrine musi zobaczyć, że my tam jesteśmy? Wracamy się. Ja, widzowie, niepotrzebnie to robiłem. Wracamy się. No dobra, to nam szybko, szybko zajmie. A teraz to robię normalnie, to będzie hardcore. Będzie hardcore i moim zdaniem nam, nam się to uda. Więc mam nadzieję, że walniecie w suba, bo no. Bo specjalnie dla was teraz przechodzę ten tor przeszkód, żebyśmy byli jutro na YouTuberowicach. Dobra. Hop, hop. No nie, naprawdę na ostatnim mi nie wyszło. O, idź do góry. No idź do góry. Dobra. Jutro na bank będzie odcinek nie... A, jutro na bank będzie z odcinek może nie z Minecrafta. Może bez Minecrafta właśnie tak. Bo Minecrafta nagrywam, nagrywam. Czas coś innego. Więc dlatego yy, właśnie, no. Coś innego nagram. Z jakiegoś świeżego powietrza. Wiecie, takiego... No, wiecie, o co chodzi. Test, test, test. No nie. O, mamy wiaderko z wodą! Więc jutro będę na świeżym powietrzu i, i no, będzie fajnie. Jeszcze, jeszcze ta muzyka tak idealnie do tego dopasuje. Normalnie, idealnie. Nie wiem, czy wy słyszycie tą muzykę. Nie dobra, hardcore, lecę z tym. Teraz, teraz to normalnie zapylam. O, no widzicie, no tutaj już muszę skręcić. Dobra. To już jest skręt. O! Nie no, dwieście by Q.
Nie wiedziałem. Tutaj teraz jest skręt. Nie! Wiedziałem! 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 Nie, ja wiedziałem, ja miałem mózg. Ja wiedziałem, ja po prostu wiedziałem to, widzowie. Ja to wiedziałem. Ja to wiedziałem, że, że, że nie warto jeszcze się po, pochylać ten. Ja to wiedziałem. Ja, ja to o tym wiedziałem, ale nie chciałem ryzykować. Ja, dobra, już, byśmy, już by nam się to udało przejść. Dobra, nieważne. Jutro właśnie będę na świeżym powietrzu, po prostu będę wdychał to świeże powietrze razem z wami. Yy, I no. Ja mam nadzieję, że jutro polajkujecie mój film. I w sumie ten też. No. A! No, dajcie mi tutaj wejść. Dajcie mi tu, tutaj je... No. No oni to specjalnie... No, co? Patrz! Patrz, nie mogę wejść. O, dobra. No. A! Dobra, nie uda nam się, widzowie. Nie uda. Ostatnia próba, jeżeli teraz nam się nie uda, jeżeli zginiemy, no to po prostu jeżeli zejdziemy na dół, no to koniec. Hop! Dobra, ostatnia próba. To już będzie taka ostatnia, ostatnia, os-, ostatnia, ostateczna próba. No, próba, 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 próba. Dobra. Idziemy, hop. Okej. No, to była ostateczna próba, widzowie. Mam nadzieję, że Herobrine się skapnie. Więc widzimy się w następnych odcinkach, czyli jutro na świeżym powietrzu. Właśnie tak, zostawcie lajka i suba i widzimy się w następnych filmikach, czyli jutro. Hm, pa.